Bu! To ja, Polaris. Dzisiaj będę reagować na mój film, gdzie dotykam trawy. Okej, to ciekawe, jak zrobiono ten film, ponieważ ja powinienem chyba być w tym filmie, więc.
Cześć wszyscy.
Okej, okej,
Borki. Dzisiaj będę dotykać trawy, więc
okej. No dobra. Tak, wyjdź z Minecrafta! Znaczy to lubię Minecrafta, ale okej.
On się
O, to jestem ja, to jestem ja, to jestem ja! O ja, poczekajcie. Ła!
Ubieraj buty, Polaris.
O, nie mam butów.
Okej. Polaris ma swoje niewidzialne buty.
A, niewidzialne buty, nie mam tych, poczekaj.
Teraz chodźmy dotknąć trawy.
Okej, było widać mnie znowu. O, dotknąłem trawy, dotknąłem trawy. Okej, okej. Okej.
Okej.
Okej.
No zdejmij swoje buty.
Nie mam butów! Okej. Mhm, okej.
Okej.
Nie, nie, nie. A myślałem, że to Fortnite, dobra.
Nie zapomnij o łapkowaniu tej subskrypcji i zasubskrybowaniu lajka. To pa.
Okej, więc zareagowałem na film, gdzie byłem ja. I dobra, to pa, chyba za rok zareaguję na mój film, więc pa. Hoja!